Siemanko mordeczki, nie zapomnijcie dać subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Siemanko, to już będzie kolejny odcinek z gry Clash of Clans, a tutaj ze mną jest kolega Wojtek.
Siemanko!
No, eluwa, no i będzie już kolejny odcinek z Clasha. I jak widzicie, już mam Barbariana na 5. level. Za szybko to poszło, bo jeszcze od tego Gold Passa dostałem tyle eliksiru, że aż ulepszyłem. Patrz, mamy na maksa 20 tysięcy, a mam 30. Haker. Tak trochę haker to jest, co nie, Wojtas?
Tak.
No. I to jest dobre. To jest mój głos dla was, widzowie. No i będziemy już atakować. Coś myślę.
Zaczynajmy.
No, zacznijmy sobie, weźmiemy kasę. A nie, wszystko mam pełne. No to atakujemy. Wojtek, chcesz zobaczyć?
Nie!
Dobra.
Ja nie umiem atakować.
Może kiedyś, jak będzie 5 łapek w górę, to w następnym odcinku Wojtek zaatakuje. 5 łapek w górę, poproszę.
5.
To i będzie Wojtas atakował w następnym odcinku.
Chociaż nie wstawię, bo nie chcę.
<laughs> Będziesz atakował. No. Poczekaj, taka wioska? Może nie, może nie, może nie. Ale golda. Ujacie.
Masz mało golda.
No, więc bym potrzebował, ale trudno się wbić. Tak dziwnie ustawił murek. Odpuszczę, odpuszczę. Nubek. No tutaj w ogóle nie ma golda prawie nawet. Tutaj jest ogromnie. W lewym górnym rogu widzicie, ile jest golda. To jest dużo. Więc zaczynamy atak, widzowie. Dobra. Dobra. Tak to wypuszczę. Wezmę chwilę.
Delikatnie ściszę może. Tako. No idzie atak nawet dobrze, bym powiedział. Nawet dobrze. Dobra. No i zaraz będę stosować Rage. Dobra, jest. Super. I u Barbariana Rage'a. Ale dużo eliksiru będzie. Ale mega atak. I ten już Barbarian na piątkę. Jest, oceniam go na piątkę z plusem. W sumie na szóstkę. I ma już piąty level, więc się nie dziwi, że jest taki mocny. Bo jest serio mocny. I tyle. No i rozwalamy Archer Towera. No i już kończymy w sumie, kończymy już. A nie, jeszcze po bokach. Jest, o nie, najgorzej. Po bokach, najgorzej. Szybko! Bo jest mało czasu. Ja bym chciał stóweczkę. Bardzo wręcz. No i teraz te Builder Halla. Szkoda, że się nie rozdzielili w dwie strony. Bo jeden wizard by mógł sobie pójść do tego. A tak to w grupkę poszli. Ale myślę, że te 20 sekund dojdą i rozwalą. Gdybym miał Rage'a jeszcze. Nie mów, że nie zdążą. Nie mów! XD. 6. 5. Nie! Nie! Jest! Udało się, Wojtas!
Ale to było takie.
To było proste. To było bardzo proskie. To było hakerskie wręcz. Atak.
No jeszcze, że nie trzeba było rage'a.
No. No i sobie dodajemy teraz goldzika, bo go wymaksowałem nim sobie murki.
I mamy, o właśnie, jak zauważyliście, tu mamy właśnie nowe ustawienie nawet. Powiedzcie w komentarzach, czy jest dobre, czy fajne, czy mam zmienić. I w sumie też piszcie w komentarzach, jakie gry mam nagrywać. Może, bo mam jeszcze jedną bardzo fajną gierkę. Mam Brawl Stars. Mam 1100 pucharków. I nawet fajnie by było, gdybym nagrał.
Broka.
I mam Broka już. Właśnie, bo już trochę daleko zaszłem. Mam 1000, dokładnie 1100 ileś pucharków. No i myślę, że będzie fajnie tak nagrać z kilka odcinków z Brawl Stars. No i dobra, bo mam od razu kolejne wojsko. Więc myślę, że tyle zdobyłem golda, że dla Wojtka się poświęcę. Ja ci znajdę, Wojtek, wioskę i zaatakujesz.
Ale pamiętasz 5 łapek w górę.
Wbiją, wbiją.
Ja nie wstawię. Bo nie chcę. Bo ja słabo atakuję.
Może się poszczęści jedna gwiazdka. Jak myślisz?
Nie wiem. Ale serio, to ja tego nie wiem.
Ja ci dam taką prostą. Mało golda. Więcej, więcej. Co najmniej 200 tyra. Znaczy 200 tysięcy. By było bardzo, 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 bardzo dobrze. Na razie nie szuka wioski. Zbyt takiej fajowskiej. No i może zaraz będzie. Ale to nie ta. No i właśnie wam pokażę, jak ja w ogóle atakuję. Ale każdy zna tą taktykę. A to jest taktyka Wizardy plus Gianty. Każdy to zna. Ale mogę pokazać na tej wiosce. Albo... No nie pokażę, bo Wojtek atakuje, więc sorki.
Nie!
Ale myślę, że Wojtek zaatakuje taką prościznę. Bo gość nic nie ulepsza. I możesz atakować. Wojtek, jak zaczynasz? No Wojtek, jak zaczniesz?
No Wojtek. No to pokazuje trochę nawet fajnie, ale ja ci, Wojtek, mam dam jedną poradę. Możesz jej dać potionka jednego.
Wiem, o co ci chodzi.
Potionka. Dobra. Po co dwa?
O, niechcący.
Ja cię. No błąd trochę, ale myślę, że to będzie stówka. Myślę, że to będzie stówka. Bo Wojtek się dopiero uczy. Za bardzo nie umie grać. Ale się zdarza. No Wojtek, co zrobisz, zrobisz, zrobisz? Zrobił Rage'a. I to naprawdę ładnego. Ale stówki nie będzie niestety jednak. Gdyby Wojtek nie zużył tego heala, to by tutaj dał na tego Wizarda, jakby tutaj były Gianty i by wygrał. Zmarnował, niestety. Ale się zdarzają takie błędy. Ja wam, widzowie, coś powiem, co zrobił Wojtek. Wojtek dał dwa Rage'a naraz. A to, no, kiedyś nam dałeś, pamiętasz?
Jak? A no.
<laughs> Ale to było trochę takie śmieszne to było.
No.
Bo Wojtek myślał, że to będzie dwa razy szybciej, tak, i dwa razy mocniejsza. A to nic nie dało.
Ale pewnie będzie stówka.
Będzie Wojtas.
Jak jeszcze jest 59 sekund.
No.
W bokach nic nie ma. Jest jeszcze Builder Hall, Builder Hall.
Myślę, że przez ten czas mogę zrobić. Czy idą w kilka stron? Ja mogę zobaczyć Wojtas? Dobra. Jak widzicie, Wojtek bardzo fajnie nawet zaatakował. Postarał się.
Dla widzów!
Właśnie, dla widzów. Dobra. Myślę, że będzie 99%. Tak to... No niestety 99, ale Wojtek, gratulacje. Dobry atak, serio. I dużo golda mi zebrałeś. Chyba 267 tysięcy. Prawie 300.
Ale drugiego heala to było szczęście, że nie trzeba było.
No.
Będzie 99% i będzie wygrana.
Jeden. No. I wygrana. Wojtek, bardzo, bardzo super zaatakowałeś. Mogę tyle powiedzieć. Bardzo dobry atak. I myślę, że tak. Tak fajnie na koniec. Wiecie, co zrobię?
No, mała jeszcze.
Wojtek może zaatakować też na małej.
Trochę to umiem.
Wojtek umie na małej i ma bardzo fajną taktykę. Wojtek, już sobie wybierz rzeczy. Już wiecie chyba, czym Wojtek lubi atakować. A w dodatku to jest na 8 level.
<laughs>
Więc widzicie, o co chodzi.
O tak <laughs> rozstawia. Nawet bardzo fajnie rozstawiłeś.
Dookoła.
No. Myślę, że będzie jedna gwiazdka.
Minimalnie.
Minimalnie, no. Około. Powinno być. Nie no, jedna gwiazdka powinna być, moim zdaniem.
Ja ci to już oddaję.
No. I patrzymy, jak to Wojtek zaatakował. 36% tylko. Niestety. Coś nie pykło dla Wojtka. I teraz na koniec odcinka może też ja zaatakuję. A nie, wygrałeś!
No.
Gratulacje!
Ale on bomberami.
<laughs> Ale no trochę przeciwnik no dziwnie zaatakował. Bombery plus kanon karty. No taka dziwna taktyka trochę. Trzeba kilka minut. No to zużyję dla was, widzowie, na odcinek. Na odcinek to zrobiłem. 9 gemów zużyłem. Ja też lubię atakować bardzo smokami, bardzo lubię. Ja to tako zacznę. Może tak przeczyścić delikatnie jednostki bym chciał. O, w taki sposób na początek. Dobra, i myślę, że tutaj będzie jedna gwiazdka. A może i dwie?
Ale zaatakowałaś lepiej ode mnie.
Możliwe. No.
Chyba słabsza wioska.
Jedna gwiazdka.
Dobrze ci idzie.
No. Ostatnio to ja lamiłem mocno tymi smoczkami i Wojtek robił gwiazdki, a teraz jest odwrotnie wręcz. Dobra.
Ale na pewno będzie wygrana.
No, na pewno. 3, 4.
A może i nie. Jest!
Wygrana! Mało.